Jest piękna sobota, dwudziestego siódmego maja. Już dawno opuściłem Monachium. No i od ponad trzydziestu kilometrów jadę sobie oto taką szutrówką wzdłuż rzeki przez las. Za jakieś osiemnaście kilometrów muszę się pożegnać z tą trasą i, i odbić na północ. Droga mi trochę zarosła. Plany na najbliższe dni to jest takie, żeby dojechać z Monachium do Drezna. Okrążyć Czechy, nie, nie będę jechał przez Czechy. Ostatni raz drogę Drezno-Monachium pokonałem, kiedy byłem jeszcze studentem. Postanowiłem gdzieś wypaść za miasto na majówkę. No i sobie pojechałem do Włoch, do Pizy. Właśnie przez Drezno i Monachium. Pamiętam, że pokonałem tę trasę na rowerze miejskim i wróciłem do akademika gdzieś miesiąc później. No i recepcjonistka tak się zdziwiła, jak mnie zobaczyła i zapytała, to, to pan tu jeszcze mieszka? A ja tam, kurwa. O. Ale wtedy na pewno nie jechałem tą drogą, bo takie chaszcze bym zapamiętał. Plusy są takie, że, że ten szlak chaszczowa łączka jest bardzo mało uczęszczany i bardzo dobrze wydeptany. Tutaj pewnie musiało stracić życie mnóstwo robotników, żeby ten szlak przeciągnąć. Ten kamień wygląda zupełnie jak zając. No dobra, dość tego na dziś. Gdyby nie to, że opuściłem hotel o dwunastej dopiero i gdyby nie te chaszcze, to bym pokonał dwa razy więcej kilometrów. No ale jutro i pojutrze ma być tak samo ładna pogoda, pogoda jak dziś. Więc jeszcze zdążę się tyle napedałować, że się zesram. Albo będę chciał do mamy. Bokiem mi to wyjdzie. Jestem nad Dunajem.
Tam gdzieś jest Dunaj i patrzyłem, jak ten Dunaj biegnie i kawałek mi pasuje jechać wzdłuż Dunaju, ale potem on gdzieś tam skręca na południe i na wschód. Ale tutaj jest jakieś dorzecze Dunaju, które biegnie centralnie, prawie centralnie na północ. I z tego, co zauważyłem, to można tym dojechać aż do miejscowości Hof. Więc tak pojadę. Jest to Dunaj z perspektywy niedzielnego cyklomietka. Dunaj już opuściłem i to, co było przed chwilą widać po mojej prawej, to jest dorzecze Dunaju, rzeka Naab, wzdłuż której teraz będę długo, długo jechał. Na stacji benzynowej spotkała mnie niezbyt fajna sytuacja. No bo chciałem dokupić jakieś picie. No to wybrałem litr Coca-Coli i piwo na wieczór. Poszedłem do kasy i okazało się, że jest limit dziesięć euro, jak chcę płacić kartą. No, no, no to chyba ich pogięło. No, mam dziesięć euro wydawać na tej stacji, żeby, żeby móc zapłacić kartą taki majątek. No to ostatecznie nic nie kupiłem i będę musiał jakoś... No myślę, że przeżyję bez problemu do poniedziałku, najwyżej mniej kilometrów zrobię. No więc... No więc to ich strata, jak nie chcą mojej kasy.
W poniedziałek w Niemczech święto. Zakupów w markecie nie zrobię. A dzisiaj niedziela, która jest niehandlowa. Nie rozumiem, co za socjaliści wymyślają niehandlowe niedziele. Polacy ciągle głosują na socjalistów i, i co z tego mają? Jak tak można okradać ludzi, którzy tego chcą? Chamy to nie tylko w Polsce. Nie, nie, nie. Dziś wcześniej rozbiłem namiot. Sklepy otwarte dopiero jutro. Mając tylko jedną puszkę żar- żarcia, trzeba oszczędzać energię. Chyba. E. I nie chcę, żeby mi się czekolada rozpuściła. Na stacji benzynowej nie było dużego wyboru, więc zdecydowałem się na kupno czekolady. Marcepanowa to moja ulubiona. A jutro muszę... Muszę dotrwać do jutra, o siódmej otwierają market. Mam tylko dziewięć kilometrów do marketu. Eee, z głodu ani z pragnienia nie umarłem. Socjaliści mnie nie wykończyli. Dożyłem w końcu do momentu, kiedy sklepy są otwarte.